Koreańskiego uczę się od kilku lat, ale dopiero pod koniec zeszłego roku stwierdziłam, że fajnie byłoby jakoś zacząć dokumentować to, że naprawdę jakąś moją znajomość języka koreańskiego mam. I dlatego też chciałabym teraz podsumować całą tą moją przygodę związaną z przygotowywaniem na ten egzamin. Można by było uznać, że ta decyzja była trochę nieprzemyślana, bo na egzamin przygotowywałam się w trzy miesiące, a to trochę mało. Nawet bardzo mało. Hej wszystkim, z tej strony Keitah. Dzisiaj porozmawiamy o moim egzaminie z języka koreańskiego, a dokładnie o tym, jak przygotowywałam się na ten egzamin i jak udało mi się tak szybko z jednej strony nauczyć się, przygotować się na ten egzamin, a z drugiej strony szybko poprawić moją zdolność języka koreańskiego, moją znajomość języka koreańskiego, tak to ładnie nazwijmy. Zacznijmy od samego początku, czyli od mojej motywacji, bo czy to jest nauka na egzamin, czy nauka języka tak o, to motywacja to jest jeden z najważniejszych tak naprawdę czynników, który, no, który nas motywuje. Słowo motywacja motywuje, to jest jedno, ale chodzi mi tutaj o to, że tak naprawdę bez dobrej motywacji to my nic nie osiągniemy i w połowie się poddamy. No bo samo to, że myślimy, że coś musimy, coś musimy, coś musimy, no dobra, okej, ale jakoś umysł ludzki jest tak skonstruowany, że to nam po prostu nie pasuje. My nie chcemy robić czegoś, co musimy, bo ktoś nam każe, tylko coś zazwyczaj, co my chcemy. Zobaczcie, że na przykład łatwiej jest nam usiąść i zacząć oglądać serial, czy też czytać książkę, um, taką, którą chcemy przeczytać, a nie na przykład usiąść do nauki, czy też do pracy. I tutaj często jest właśnie ta sprawa związana z motywacją. I jeśli chodzi o mnie, to dla mnie motywacją było to, że właśnie uczyłam się tego języka już bardzo długo. Um, no i tak w skrócie, dobra, okej, przyszedł ten czas w moim życiu, że po prostu chciałabym mieć jakoś potwierdzoną tą moją znajomość tych wszystkich języków. Zaczęłam od koreańskiego, bo akurat na Facebooku po prostu pojawiła mi się um, nie tyle oferta, tylko właśnie informacja o tym egzaminie, a już coś wcześniej myślałam, że a dobra, okej, fajnie byłoby spróbować z językiem koreańskim, z egzaminem. No, ale akurat wtedy dopiero to udało mi się zrobić. Czyli pierwsza motywacja to, że uczyłam się tego języka bardzo długo. Druga motywacja była taka, że miałam wrażenie, że przez to, że ja studiuję germanistykę, miałam wrażenie, że się oddalam trochę od tego języka, że trochę zaczęłam zapominać. A nie chciałam do tego dopuścić, więc stwierdziłam, dobra, okej, mam wakacje, zacznę się uczyć koreańskiego na nowo, znaczy o ile można to nazwać nauką koreańskiego na nowo, bo przecież przez cały czas wcześniej się uczyłam, ale tak ogólnie po prostu chciałam nadrobić zaległości, nie chciałam po prostu oddalić się od tego języka jeszcze bardziej, tak to ładnie nazwijmy. Inną rzeczą, która również bardzo mnie zmotywowała, jeśli chodzi o podejście do tego egzaminu, jest to, że tak naprawdę zdanie go na najwyższym poziomie jest równoznaczne z koreanistyką. Ja o tym wcześniej nie wiedziałam i to tak naprawdę sprawiło, że zaczęłam szukać w ogóle informacji o językach obcych.
Um, o certyfikatach tak dokładniej. I okazało się, że tak jest właśnie z wieloma językami obcymi, to znaczy, że najwyższy poziom danego egzaminu jest równoznaczny właśnie z ukończeniem studiów e, o danym języku. Motywacja to jest jedno, ale teraz fajnie byłoby porozmawiać o tym, z jakich materiałów korzystałam. Jeśli chodzi o książki, to zrobiłam jeden filmik na moim kanale. To jest jeszcze taki jeden z pierwszych moich filmików. Link znajdziecie gdzieś tutaj na górze. Jeśli chodzi o książki, z których korzystałam przygotowując się do tego egzaminu, to był to język koreański dla Polaków. Mam wszystkie trzy części, a z drugiej strony korzystam jeszcze z język koreański, część pierwsza, część druga, bardziej nawet część druga. I to są książki z wydawnictwa Dialog. Bardziej nawet korzystałam z części drugiej, bo tam były takie zagadnienia, które przyspieszały moją naukę. Po prostu uczyłam się bardzo dużo słownictwa. Miesięcznie mi chyba wyszło to jakieś cztery tysiące słówek, coś koło tego, może trochę więcej. W każdym razie ilość była dość duża i po prostu szukałam różnego rodzaju sposobów, jak lepiej zapamiętywać to słownictwo i właśnie w części drugiej to znalazłam. To są takie pośrednie sposoby, raczej takie związane z gramatyką, Um, po prostu ze sposobami na tworzenie słownictwa, ale to akurat w moim wypadku pomogło. Ale to byłoby na tyle, jeśli chodzi o polskie książki, bo korzystałam również z zagranicznych książek. Um, I tutaj po części to były albo normalne podręczniki, albo też po prostu jakieś e-booki, bądź też strony internetowe. Jedna z serii, z której korzystałam, to jest powiedzmy, że seria, która nie mam zielonego pojęcia, jak się nazywa, aczkolwiek ma po prostu taką no, dość e, specyficzną okładkę. Tutaj e, jest e, ta książka <laughs> właśnie z tej serii. Tych podręczników było dość dużo. Z tych książek korzystałam, bo z tego co widziałam, to one są takie bardzo przygotowujące właśnie pod ten egzamin. Nawet niektóre słownictwo, które widziałam na przykład w tekstach przykładowych, które wydawało mi się, ej, ale z tego się nie korzysta na co dzień, po co to, co to, to tutaj robi, to właśnie takie słownictwo czasami było w tej książce. To jest jedno. Najbardziej mi się również spodobało to, że tutaj była osobna książka, w której były czytanki, bo tak naprawdę najbardziej nastawiałam się na to, że zdobędę dużo punktów za czytanie. W efekcie okazało się, że najlepiej mi poszło słuchanie. Słuchanie ćwiczyłam najmniej, bo głównie ćwiczyłam za pomocą e, po prostu słuchanek na YouTubie, czy to właśnie przykładowych do tego egzaminu, czy K-pop. Um, I po prostu staram się ze słuchu rozumieć to, co śpiewają, e, co w efekcie szło mi bardzo dobrze. I pamiętam taką jedną sytuację podczas mojej nauki teraz, że sobie siedziałam um, i piosenka, której wcześniej w ogóle nawet nie rozumiałam, to tak właśnie niby starałam się uczyć, robić coś innego i właśnie leciała ta piosenka w tle. Ja się nagle złapałam na tym, ej, ale ja ją rozumiem. Takie oh my god! Takie, taki był mniej więcej mój zacierz. Jedna kwestia jest też taka, że ja bardzo rzadko zwracam uwagę na tekst piosenki. W sensie Raczej na melodię, ale na tekst to takie dwa na dziesięć, więc nawet często po angielsku jak śpiewają, to ja takie okej, dobra, śpiewają, ale w efekcie co oni śpiewają, takie trochę to średnie. Ale wracając do tych książek, oprócz właśnie tej serii podręczników, korzystałam również z materiałów na stronie topik guide kropka com. To było moje takie główne źródło wiedzy, jeśli chodzi o egzamin TOPIK, a poza tym tam była możliwość kupna takich dwóch um, zestawów właśnie do nauki języka koreańskiego, właśnie jeden na TOPIK jeden, jeden na TOPIK jeden, nieważne, że masło maślane. Pierwszy zestaw był na TOPIK jeden, drugi zestaw był na TOPIK dwa. Um, kupiłam obydwa i z jednej strony, jak komuś o tym powiedziałam, to było takie, co? Jak można było tyle wydać pieniędzy? A z drugiej strony, jak sobie pomyślałam, takie, mhm, no dobra, okej, jeden to moje pieniądze, dwa, no ale mi to pomogło, no to dlaczego by nie? To jest jedno, a poza tym za same książki język koreański dla Polaków wcześniej jak kupowałam, no to też jedna książka to kosztowała ponad sto złotych, więc takie... Ale jeśli chodzi o to, czy to było warte tych pieniędzy, to myślę, że to zależy. Ja zaoszczędziłam na pewno czas, no bo w większości tak naprawdę tego typu, powiedzmy, zestawach to chodzi po prostu o czas, że oszczędza się czas. Bo te informacje można sobie znaleźć za darmo w necie, ale jeśli komuś zależy na czasie, a mi akurat zależało, no to lepiej było coś takiego kupić, bo te informacje niby były na stronie właśnie TOPIK Guide albo na po prostu też innych stronach, no ale tam było wszystko ładnie, pięknie zebrane. Więc ja się cieszyłam. Tak samo listy słownictwa, listy gramatyki, które są potrzebne właśnie akurat na ten dany konkretny egzamin, no to to było bardzo przydatne. A poza tym pozwalało to oszczędzać czas, no bo okej, dobra, skakać z książki na książkę, jeśli to jest taka randomowa nauka, która po prostu ma mi sprawiać radość i to nie jest nauka na czas, tak to nazwijmy, to to jest okej, ale tutaj akurat, jeszcze raz to powtarzam, miałam trzy miesiące. Ja chciałam napisać to jak najlepiej. I tak w efekcie wyszło jak wyszło, bo się rozchorowałam, w sensie w połowie, to inna kwestia, ale po prostu mi zależało. Najzwyczajniej w świecie. Oczywiście nie mogło się obyć również bez stron internetowych. Jeśli chodzi o te strony, to na moim blogu jest taki jeden wpis, również jeden z pierwszych, gdzie dzieliłam się stronami do nauki języka koreańskiego. Te strony to jest dopiero pierwsza część tak naprawdę um, z tego, z czego korzystałam, ale najczęściej korzystałam tak naprawdę ze stron, które pochodziły z Indonezji. Um, one były akurat w języku angielskim, ale potem czytając właśnie niektóre informacje, czy też po prostu chyba raz udało mi się sprawdzić, skąd jest serwer, czy skąd są osoby, które założyły tę stronę. Jakoś tak udało mi się znaleźć taką informację, no to właśnie to były z Indonezji. Um, no i właśnie ze stron indonezyjskich korzystałam najczęściej. Z Indonezji jedna była chyba z Filipin również, więc takie Okej, międzynarodowo. I tam była również wyjaśniona gramatyka. To najczęściej wyglądało tak, że jak czegoś nie mogłam zrozumieć z książki właśnie język koreański dla Polaków, potem jak jeszcze nie mogłam czegoś zrozumieć, to było wyjaśnione właśnie na TOPIK Guide, to moim ostatnim źródłem ratunku była właśnie ta strona indonezyjska i właśnie wtedy dopiero za trzecim razem udało mi się coś ogarnąć, coś zrozumieć. No cóż, do trzech razy sztuka. Przygotowując się do egzaminu z języka koreańskiego, bardzo dużo również mówi się o tym, aby robić testy przykładowe. Bo chodzi o to, żeby przygotować się, przyswoić rodzaje zadań, które będą na tym egzaminie. Ja niestety, to jest mój błąd, ale nie robiłam wystarczająco dużo tych testów przykładowych. Najzwyczajniej w świecie. Bo ja stwierdziłam, a nie, dobra, spoko, pewnie trochę przesadzają z tym, że trzeba robić dużo tych testów. No i to właśnie był mój błąd. Z jednej strony po prostu na tym egzaminie jest trochę mało czasu, najzwyczajniej w świecie i tak naprawdę te zadania po prostu tak lecą, lecą, lecą. A nawet potem, kiedy już przychodzi czytanie, bo najpierw jest słuchanie, potem czytanie, przynajmniej w tym pierwszym egzaminie, um, no to jednak już jest troszkę właśnie średnio, bo po prostu tego czasu jest bardzo mało. Ja nawet sama się łapałam na tym, że dobra, okej, mi tego czasu po prostu pod koniec już brakowało. Te testy przykładowe wraz z odpowiedziami ja miałam akurat właśnie z tego pakietu, który kupiłam w TOPIK Guide, aczkolwiek te testy można znaleźć tak naprawdę za darmo właśnie na tej stronie, a po drugie one są ogólnodostępne w internecie, to nie jest tak, że to jest jakaś wiedza zakazana, trzeba, nie wiem, jakieś klucze dostępu, coś ogarniać, żeby zobaczyć te testy. Nie, one są ogólnodostępne, można też znaleźć je w formie filmików na YouTubie, gdzie od razu pojawiają się odpowiedzi, w sensie jakiś tam jest czas przykładowy, a potem są właśnie um, odpowiedzi. A, i to mi od razu przypomniało, że korzystałam jeszcze z jednego takiego kanału na YouTubie. To był właśnie pan profesor Koreańczyk. Um, I on właśnie po pierwsze rozwiązywał zadania, w sensie tłumaczył całą gramatykę, tłumaczył słownictwo, albo przerabiał książki. Na takiej zasadzie na przykład, nie wiem, książka Integrated Korean, um, no i nie wiem, na przykład było jedno audio, drugie audio, czy też gramatyka i on tłumaczył całe zagadnienia właśnie Um, w bardzo przystępny sposób. Link do tego kanału będzie w opisie do tego filmiku i naprawdę polecam. Zwłaszcza jeśli jesteście samoukiem i po prostu czasami brakuje takiego wyjaśnienia od nauczyciela, tak to nazwijmy. Inną kwestią jest też to, że jak mi brakowało właśnie takich wyjaśnień, to albo po prostu właśnie szukałam filmików na YouTubie, um, albo wchodziłam na jakieś właśnie takie strony, typu właśnie ta indonezyjska, albo też po prostu wchodziłam na te strony, gdzie native speakerzy albo nauczyciele danego języka starają się po prostu odpowiadać na pytania nie native speakerów, osób, które dopiero się uczą. Jeśli chodzi jeszcze o takie moje błędy, które popełniłam Um, podczas nauki na ten egzamin w trzy miesiące, to było to, że nie pracowałam nad moją koncentracją. Kiedyś w jednym z moich filmików mówiłam o tym, że moja koncentracja jest dość kiepska, że z jednej strony ona trwa krótko, ale po prostu przynosi mi super, hiper, mega efekty. Na takiej zasadzie, że jedna moja na przykład sesja potrafi trwać pięć minut, ale zapamiętuję prawie wszystko. Prawie wszystko, co na przykład przeczytałam, co, czego próbowałam się nauczyć. Um, no i niestety właśnie przy egzaminie z języka koreańskiego to jest niefajne, bo najzwyczajniej w świecie bardzo szybko człowiek się męczy i zaczyna boleć głowa. Nie mam pojęcia, czy to był jeden z tych powodów, dlaczego dostałam migrenę, czy po prostu, nie wiem, może coś z ciśnieniem, czy może za mało wody, czy jakieś inne jeszcze czynniki. Nie mam pojęcia, ja już nie chcę dociekać, ale tutaj właśnie jest po prostu moja rada, że jeśli chcemy się przygotować do tego egzaminu, to jednak warto ćwiczyć swoją koncentrację. Ćwiczyć koncentrację, robić testy przykładowe i nie brać przykładu ze mnie właśnie jeśli chodzi o to, że a, dobra, jakoś to będzie. Naprawdę. To był jeden z głównych błędów, który będę starała się poprawić przy innych egzaminach to jedno i przy tym jak będę chciała spróbować jeszcze raz egzamin z języka koreańskiego. Okej, teraz mogłabym jeszcze odpowiedzieć na to, co najbardziej podobało mi się w tej mojej nauce. Najbardziej, jeśli chodzi o coś, co wiązało się z moją nauką, um, czy po prostu jakieś takie dodatkowe sytuacje, to było to, że zaczęłam oglądać Supernatural, mój ulubiony serial w języku koreańskim. Na takiej zasadzie, że po prostu udało mi się znaleźć gdzieś um, z napisami koreańskimi. To jeszcze były te czasy, kiedy Supernatural nie było na Amazon Prime. Znaczy był, ale niedostępny dla Polski i tak trochę średnio. A teraz właśnie od niedawna jest dostępny, jest właśnie z wszystkimi możliwymi napisami, właśnie z koreańskimi również. I ja po prostu sobie to robiłam tak, że oglądałam sobie Supernatural, zaczęłam jeszcze raz od początku. Um, no, no i właśnie koreańskie napisy do tego. I z jednej strony na początku oglądałam również z, z audio, czyli tam po prostu gadali sobie po angielsku i z napisami, ale to, że oglądałam z audio, to był trochę błąd i dlatego potem w efekcie wyłączyłam to audio i oglądałam z samymi napisami. Trochę to było osobliwe uczucie, bo tak mi trochę brakowało właśnie głosu Deana, głosu Sama, głosu wszystkich innych bohaterów. Um, no ale dobra, przemęczyłam się. To była więc taka jedna sytuacja, która mi zapadła w pamięć i też się zdziwiłam, takie okej, dobrze, pięknie. E, moje ukochane Supernatural oglądam po koreańsku, na takie połączenie jeszcze nie wpadłam. Ale oczywiście jednak wpadłam potem również na to, żeby czytać fanfiction w języku koreańskim. Miałam kłopot ze znalezieniem tego. W sensie, jeśli chodzi o to, co ja szukałam, to był problem. I tak, jeśli chodzi o to, co ja szukałam fanfiction, czyli Supernatural, to miałam na początku kłopot ze znalezieniem. W efekcie znalazłam jakąś taką stronę, gdzie z tego co pamiętam było fanfiction o Supernatural.
z Archiwum X i jeszcze chyba Pamiętniki Wampirów. Tam mniej więcej było jakieś w ogóle fanfiction właśnie takie supernatural. W sensie wszystkich właśnie tych seriali takich, które było jakieś tak właśnie coś supernatural, o to mi chodziło. Ale z drugiej strony znalazłam to z trudem. Jest tak trochę średnio. No i akurat pierwsza fanfiction, które otworzyłam, zaczęło się jakąś taką sekwencją, że w ogóle jej nie zrozumiałam i potem dopiero po przeanalizowaniu okazało się, że jest to zdanie wielokrotnie złożone. Takie, które nawet jak po polsku by się przeczytało, właśnie z taką złożonością, to to byłoby takie, ale że co autor miał na myśli? Ale przeczytałam to zdanie, potem już rozumiałam, więc takie, dobra, spoko, mówi się trudno, miałam po prostu pecha. Um, z drugiej strony szukałam również na przykład fanfiction o zespołach k-popowych. Um, o B T S udało mi się znaleźć bez problemu, o Super Junior też. I w sumie chyba tylko tyle patrzyłam. Tak, o Super Junior czytałam najchętniej i w ogóle niektóre e, tam teksty właśnie, to myślałam, że ja padnę, dosłownie. E, jeśli macie dobrą znajomość koreańskiego, to polecam poszukać. Można się uśmiać, przynajmniej z tego, co ja znalazłam. To było takie osobliwe. Ostatnio staram się nie korzystać ze słowa dziwne, tylko właśnie osobliwe, ale również czasami wychodzi to osobliwie. Ale przynajmniej było zabawnie. Jeśli chodzi o filmy w języku koreańskim, to raczej tylko szukałam czegoś, co jest na YouTubie. Tutaj akurat znalazłam jakieś filmy dotyczące psychologii w języku koreańskim i to było um, trudne do zrozumienia, ale takie, dobra, słuchałam po prostu. Żaden problem. A potem znalazłam jeszcze taki jeden kanał, który jest po koreańsku, a on dotyczy języka francuskiego. I to było na takiej zasadzie, z tego co pamiętam, że było mówione chyba po koreańsku, a napisy były po francusku. I dla mnie to było takie zabawne, bo z jednej strony miałam koreański i francuski, którego po trochę również się uczę. Um, no i po prostu bardzo się ucieszyłam, że akurat rozumiałam i jedno, i drugie. Więc w sumie połączenie dwóch języków obcych, czyli tego to tak naprawdę jak ja się najczęściej uczę, dałam radę. Ale okej, moi drodzy, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o to, jak przygotowywałam się na egzamin z języka koreańskiego. To były trzy miesiące i tak naprawdę starałam się to jakoś najbardziej zebrać, um, powiedzieć, jak mi szła ta nauka. Aczkolwiek pewnie i tak o wielu rzeczach zapomniałam, albo może nie odpowiedziałam na niektóre z Waszych pytań. Jeśli tak było, to po prostu proszę, zadajcie mi je jeszcze raz w komentarzu, a postaram się na nie odpowiedzieć. A ja teraz mogę się uczyć, ale nie koreańskiego, tylko niemieckiego, bo studia, sesja, takie tam sprawy. Pa, pa! Kocham Was!